Laudetur Jezus Chrystus. W dzisiejszym lektorium fragment z książki Chestertona zatytułowanej Święty Tomasz z Akwinu. Jest to pięknie napisany życiorys świętego Tomasza, ale coś więcej niż to, bo znajdujemy tam naprawdę wspaniale opisanego także ducha epoki. Opisanego także pod względem intelektualnym, a więc na przykład tyczącym się tego, czym była scholastyka. Uważam, że jest to istotne, żebyśmy dobrze rozumieli, czym ona jest, ponieważ dzisiaj jest bardzo dużo takiej pogardy dla średniowiecza, także dla scholastyki i myślę, że zwłaszcza tak zwane posoborowie jest wręcz chore umysłowo na tle scholastyki. Ja sama, studiując jeszcze w latach dziewięćdziesiątych na Akademii Teologii Katolickiej w Warszawie, miałam okazję zetknąć się właśnie z takową pogardą. Aczkolwiek nie reprezentowali jej moi wykładowcy, którzy należeli do roczników przedsoborowych. Przez roczniki przedsoborowe rozumiem tutaj kapłanów, których edukacja i formacja oraz święcenia kapłańskie przypadły na okres przed Soborem Watykańskim drugim, ale to się trafiało wśród jakby ludzi, którzy no paradoksalnie jednak zostali wychowani przez te przedsoborowe roczniki. A może po prostu przez cyników, którzy dobrze wiedzieli, że teraz wiatry wieją w inną stronę i trzeba się odpowiednio ustawić. Pamiętam takiego właśnie odnoszącego sukcesy wówczas wykładowcę w sile wieku, prawda, ledwo po doktoracie, tuż przed habilitacją, który wyśmiewał się z Jana Pawła drugiego i jego encykliki Fides et Ratio, w której znalazły, znalazły się fragmenty poświęcone świętemu Tomaszowi z Akwinu. Takie fragmenty, w których było widać bardzo dużą atencję, bardzo duży szacunek dla jego dziedzictwa. Że no to musiało być napisane przez jakichś, prawda, takich staruszków wynajętych, prawda, teologów, którzy nie wiedzą, że dzisiaj już trzeba inaczej się ustawić. A więc przeczytam Państwu fragment z Chestertona. Cytuję. Wbrew wszystkiemu, co się kiedykolwiek mówiło o przesądach wieków ciemnoty i jałowości scholastyki, był to jednak pod każdym względem ruch pogłębiający, stale dążący ku większemu światłu, a nawet ku większej wolności. Po drugie, pomimo wszystko, co się później mówiło o postępie, odrodzeniu i zwiastunach myśli współczesnej, ruch ten był zawsze całkowicie ruchem prawowiernego zapału teologicznego, roznieconego z wewnątrz. Nie był on kompromisem ze światem, Czy poddaniem się poganom lub heretykom, albo tylko zapożyczeniem pomocy zewnętrznej, gdy nawet jej zapożyczał. W miarę jak wychylał się na światło dnia powszedniego, było w tym jakby działanie rośliny, która o własnych siłach zwraca listki ku słońcu, nie zaś jak działanie obce, dopuszczające tylko światło dzienne do więzienia. Słowem ów ruch był tym, co się technicznie określa jako rozwój w doktrynie. Ale zdaje się, że panuje dziwne niezrozumienie nie tylko technicznego, ale i zwyczajnego znaczenia słowa rozwój. Krytycy teologii katolickiej zdają się sądzić, że jest to nie tyle ewolucja, co ucieczka, a w najlepszym razie adaptacja. Wyobrażają sobie, że prawdziwym jego powodzeniem jest powodzenie w poddaniu się. Ale to nie jest prawdziwe znaczenie słowa rozwój. Gdy mówimy o dziecku prawidłowo rozwiniętym, mamy na myśli, że wyrosło większe i silniejsze o własnej sile, a nie, że wypchano je poduszkami i że chodzi na szczudłach, aby wyglądać wyższe. Kiedy mówimy, że szczenię wyrosło na psa, nie twierdzimy, że jego wzrost jest stopniowym kompromisem z kotem, lecz mamy na myśli, że szczenię staje się coraz bardziej psim, a nie coraz mniej. Rozwój jest ekspansją wszystkich możliwości i zawartości doktryny, aż do chwili, kiedy należy je posegregować i niektóre odrzucić. A najważniejszym punktem jest to, że rozwój średniowiecznej teologii był po prostu całkowitym jej ujęciem. Dane bibliograficzne książki umieszczam w opisie filmu. Zachęcam do subskrypcji. Życzę błogosławionego dobrego dnia. Z Panem Bogiem!